Elo hell nie istnieje, pamiętajcie. Trzecia gra. Tym razem jestem na midzie, Twisted Fate'em na Ekko. I będziemy się starać grać bardziej pod drużynę. Czyli korzystać ze swojego ulti i pomagać na innych liniach. Ekko dość dobrze puszuje, więc może być z tym problem. No ale zobaczymy. Fiddlesticks u nich w dżungli. Dobra, z czego zaczynamy? Chyba z tego.
Wygląda nieźle.
Mam deme, dematerializator stworów.
Witaj w Summoner's Rift.
Raz, że pomaga szybciej spuszować falę,
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
a dwa, że uderzenie czy zabicie. Chyba że to już usunęli. No ale wcześniej tak było, że zabicie stwora tym oto przedmiotem sprawia, że większy damage wsadzamy w tegoż miniona. O, tutaj to piszę. sześć procent. Jeżeli raz zabijemy i drugi, trzeci raz kolejny po trzy procent.
Pojawiły się stwory.
Chyba użyjemy na każdy rodzaj miniona. Można by na same tylne, żeby tylne jak najszybciej zabijać. No nic, zobaczymy. Najpierw to będziemy się tłuc z Ekko.
Sądzę...
Starać się farmić.
Wszystko albo nic.
Niebieska karta najwięcej zadaje obrażeń.
To mój szczęśliwy dzień.
Pod urokiem, na pewno.
Okej, trochę nam zabrał życia. Jest szansa, że niedługo go zabijemy.
Chyba mamy problem. Poczekaj, partnerze.
Czy umrzemy? Chyba nie.
Wszystko jest w kartach.
Dobijemy tego i się cofamy. Szkoda, że się tu spotkają miniony, ale nic na to nie poradzę. Lepiej by było, jakby doszły do wieży, no ale jak przyjdzie Fiddle i mnie zabije, to będzie to niekorzystne. Weźmiemy buty.
Drugiego takiego nie znajdziesz.
Sojusznik pokonany.
Dobra, na topie. Było blisko. Bot sobie radzi. No, Viego zobaczymy. O człowieku, o człowieku. Ale poszli. Nie wiem, czy to było korzystne. No przynajmniej drugi przeżył.
Zapraszam!
Oho, zapraszam mnie. A, w tarczę mu rzuciłem.
Zależy od ciągnięcia.
Będzie chciał skoczyć. Powodzenia. Maksujemy Q.
Nic nie szkodzi.
O nic. Nie puszuj. Nie ma takiej potrzeby.
Podnieśmy stawkę.
Teraz nazbieramy slow push. Oho. Tam coś się dzieje.
Spróbuj mnie złapać! Niespodzianka! Niech nikt nie waży się tknąć kapelusza.
Ale mnie sieknął. Tu, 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 tu.
Sojusznik pokonany.
Hm. Ciekawa koncepcja.
Rozdać kartę.
Teraz możemy to pusznąć jak najszybciej. Trzeba było czerwoną użyć. No, bijmy się, proszę bardzo.
Ja nigdy nie blefuję.
Ja se lepiej cofnę. Skoro nie mam many. O, to mi będzie dawać dużo many. Z levelem. Prawie mam szósty.
Wieczna ucieczka.
Teraz tak, plan jest taki, żeby to jak najszybciej spuszować, czyli dematerializator pójdzie na ciuchcie, spuszujemy to i tepniemy ultem gdzieś. Mamy też Ignite'a, więc może na topa spróbujemy, chociaż top jest szósty do czwartego poziomu.
Wygląda nieźle.
Ekko schodzi. To może pójdziemy za tym ekiem, ultem. Zobaczymy.
Sądzę... Bez bitewnego przeznaczenia.
Dobra. Hmm. Trzeba było olać.
To mój szczęśliwy dzień. Róża ma kolce.
Jest jak jest.
Pod urokiem na pewno.
Light is light. Ktoś tam coś robi. Ciężko będzie zrobić im krzywdę. Chociaż temu.
Nie wszystko złoto.
Przynajmniej smoka zatrzymamy. No i dobrze. Biegniemy spuszować mida. Nie rusz, nie rusz, to moje.
Mam.
Dobra, Ekko piąty level, ja siódmy. Po tym pewnie dostanie szósty.
Poczekaj, partnerze. No to gramy.
Dostał szósty. To mu raczej nie da za dużo, a może da.
Wszystko albo nic.
Pytanie, czy ma flesza. Yy. Dobra, zabił mnie, no ale to nic, jego też zabił. Weźmiemy budki. Może trzeba było cofnąć, jak dopuszowałem. Kupić sobie item. Dobra, top przegrywa.
Wszystko jest.
Za to bot wygrywa, więc trzeba grać z botem. Nie ma co tam łazić na linię, która mocno wygrywa, no bo tylko jeszcze mocniej zacznie wygrywać od tego. Jeżeli przez przypadek umrzemy.
Drugiego takiego nie znajdziesz.
Teraz warto znowu to spuszować. No zaraz, znaczy jeszcze nie. Jak będzie gotowy ulti.
Tak trzeba.
Jest gotowe ulti, można coś uderzyć. Szkoda, że nie tą kartę wziąłem. Nie ma Ekko.
Zależy od ciągnięcia.
Okej. Wyszło to dobrze. Tak jak mówiłem, grać z silniejszą linią.
Czerwień jak krew. Chyba mamy problem.
Może plejta weźmiemy chociaż jednego. Dobra, wzięliśmy. Teraz możemy zwardować kuraki.
Rozdać karty.
Ekko już wrócił. Hmm, dobrze, żeby oni się cofnęli. No tutaj też by się dało zabić. Ekko pewnie będzie schodził na topa albo na bota.
Wieczna ucieczka.
Wróg sieje spustoszenie.
A nie, jest na midzie. Dobrze. O, widzicie, co robi?
Podnieśmy stawkę.
Viego pinguje Sylasa. Że jak to? Jak to może być? O, może... O człowieku, jak się wyleczył. Chociaż koguta mu zabierzemy może.
Spróbuj mnie złapać! Nikt nie waży się tknąć kapelusza.
Dobra, stracił sporo życia. A, nie udało się wziąć tej karty. Twisted Fate to nie jest postać, którą za dobrze mi idzie. Bardzo możliwe, że tam się czai ten koleżka.
Wygląda nieźle.
Trzeba było to rzucić w miniony. Mamy już ulti, więc trzeba to spróbować spuszować
Ja nigdy nie blefuję.
i schodzić najlepiej na bota. Nie pokazać oczywiście, gdzie się schodzi, tak cofnąć się do tyłu. O kurde. Ping. Coś tu się dzieje niedobrego.
Sądzę...
No nic, musimy się bić.
Koniec serii. Unicestwienie.
Kolejny raz umarliśmy, ale w sumie dobrze wyszło, no bo Semira cztery trupy. Teraz już będziemy mieć trochę damage'a.
Pod urokiem na pewno.
Ulta użyłem, żeby widać było, gdzie jest Ekko. I w ogóle, żeby widać było, gdzie wszyscy są. I ewentualnie gdzieś skoczyć. Kuraki zaraz wstają, Red zaraz wstaje.
Wszystko jest w kartach.
Ekko ma spory damage. No i widzicie, użył tu na dwa plate'y zamiast tu na cztery.
Wszystko czerwone. Drugiego takiego nie znajdę.
Oho, będzie szedł. A, nie ta karta.
Opancerzenie wieży
Właściwie teraz wystarczy go trzymać tutaj przy midzie,
Tak trzeba.
żeby nie schodził, bo chyba tylko on tutaj ma jakiś damage. Aha, dobra. Czy my tu musimy? Przydałoby się. Jak dziecko daliśmy się zabić. Wstyd. Trzeba było wcześniej flashować, ale myślałem, że nie są w stanie mi zrobić krzywdy. A jednak byli.
Zależy od ciągnięcia.
Nie śledziłem, gdzie jest jungler. No dobra.
Nic nie szkodzi.
Prosto puszujemy.
Rozdać karty. Czerwień jak krew.
Mid jest taką linią, którą łatwo zgangować, ale też w miarę łatwo uciec.
Wybierz kartę. Zapraszam! Ruszam! Widła czasu! Jasno, jak w dzień. Wieczna ucieczka.
Teraz po prostu będziemy siedzieć na tym midzie, jak on gdzieś będzie schodził, to będziemy za nim iść.
Spróbuj mnie złapać!
Powoli klepać wieżę. A nasza drużyna sobie dobrze radzi, w sensie bot.
Wygląda nieźle.
Więc możemy to zrobić.
Róża ma kolce.
Uwaga!
Mam.
Zapraszam! Ani mrugnij!
Sądzę...
Nie wiem, gdzie jest patyczek.
Spróbuj mnie złapać!
Nowimy sobie trochę many.
No to gramy. Oczy szeroko otwarte.
Zapraszam! Uważaj!
O jest. Nawet nie mogłem zegarka użyć, non stop klikałem. Chociaż to by też za wiele nie dało. Zbudujemy sobie to.
Złapać! Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
On flashnął, czy co to się stało?
Nie oglądaj się! Sojusznik pokonany.
To mój szczęśliwy dzień.
Ci o dziwo puszują. Dobra, zobaczymy. Żeby się nie wywalili, to pokażemy ultem, gdzie jest reszta.
Jasno, jak w dzień.
W sensie, gdzie jest Ekko, czy przypadkiem zza pleców nie idzie.
Pod urokiem, na pewno.
Dzięki temu, że oni tak spuszowali i zabrali Ekko, to ja mogę tu wieżę bić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tu, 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 tu. Teraz nie wiadomo, gdzie to jest, więc tylko jeden. A nie, tutaj jest ich sporo.
Zniszczono twoją wieżę.
Wszystko jest w kartach.
Ten to mnie denerwuje.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Drugiego takiego nie znajdziesz.
Sylas, jak mogłeś to uczynić? <laughs> Przecież zasłoniłeś minimapę dla naszego dżunglera. Dobra, trzeba tu po prostu odpuszowywać.
Tak trzeba.
Oni będą chcieli na smoka. Dobra, trzeba uważać, czy tu na mnie nie wskoczą. Raczej nie.
Wszystko albo nic.
Jakiś damage jest.
Ich fart. Zawsze wyciągnięcie.
Czy ona mnie zabije? Raczej nie, jak Sylas przyjdzie pomóc. Jakbym trafił Q, to też by nie, nie zaszkodziło.
Chyba mamy problem.
Dobra, zatłuką go. Serafina jakaś twarda. Dobra, push mida i cofamy do bazy.
Podnieśmy stawkę.
A, będą chcieli zatrzymać oczywiście.
Rozdać karty.
Hmm. Kiepska sprawa. Nie ma tu Samiry. Gdzie jest Samira? Tam jest Samira. Nie ma mnie jeszcze w zasięgu. Dobra, jestem. A, zabili.
Wieczna ucieczka.
Zgarniałem falę na topie. Szkoda, żeby się zmarnowała.
Wygląda nieźle.
Okej. Sylas też już coś zaczął robić. Jeżeli chodzi o damage.
Sądzę...
Zaraz będziemy mieć ten item, który zwiększy sporo obrażenia. Ona ma teleport, nie wiem czy używała, nie śledziłem tego. Weźmiemy tylko tą wieżę i się cofniemy. O.
Nikt nie waży się tknąć kapelusza.
Hm. Trochę się dojegam. Z nią bić. O, nie ma sensu. Cofniemy po itemek. Ona się tepła, żeby obronić wieżę, co ma dziewięćdziesiąt życia.
To mój szczęśliwy dzień.
Trochę strach. Popatrzymy, co tu ma. Puściłem to, żeby oni nie poleźli gdzieś, nie wiedząc, czy noc, czy dzień. Więc mimo, że mnie tam nie było, to i tak się przydałem.
Ja nigdy nie blefuję.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Niebieski ptak.
Hm.
Wybierz kartę.
Taki z niego gieroj. Ty, zapraszam. Jeżeli słyszycie jakieś baczenie, to to moja owca. Nic nadzwyczajnego.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Chyba inhibitor lepiej bić. Aha. Uważaj, Samira. Chodź, Yumi. Hmm. No nie, no sam bez many topa nie puszczę. Tu, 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 tu. Mógłbym... A.
Drugiego takiego nie znajdziesz.
Mógłbym sprzedać do rana albo pinka. I kupić. O, zaraz smok. Czwarty dla nas. Jeżeli go weźmiemy, no to już naprawdę nikłe szanse będą mieli na wygraną.
Tak trzeba.
Hmm. Dobra, trzeba spuszować mida, spuszować bota. Żeby można było bezpiecznie iść na smoka.
No to gramy.
Aha. Patrzcie, ktoś tutaj się rozkręcił. Dobra, chodźcie bota spuszować. Pani Wiego. Tu,
Zależy od ciągnięcia.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Życie skilla do zmory licza daje obrażenia.
Nic nie szkodzi. Już mnie nie ma.
A, trudno. Umarłem. Niepotrzebnie nawet flashowałem. Ale inhibitor padnie, to najważniejsze.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
I mamy duszę smoka.
Dwa trupy.
A Samira to taka właśnie fajna postać. Dobra, sprzedamy tego pinka i będziemy mieli na zamian. No dobra, poddali się. Nie powiem, żeby mi tu najlepiej poszło, ale też nie najgorzej. Starałem się pomagać wygrywającej linii i jakoś to poszło. Damy Samirze. Jak tak strzelała. Dobra, już osiemdziesiąt dwa L P. Jakiś damage zadaliśmy, coś tam było. Wieżą też. No generalnie chodziło o to, żeby Ekko za bardzo nie mógł schodzić i pomagać, a jak już gdzieś zejdzie, to żeby go ujawnić i też tam być. Z Ekiem jest taki problem, że on dobrze puszuje, jakbym grał na jakiejś Akali czy coś, co nie puszuje, to łatwiej by było zapuszować swoją linię i pójść, zejść, pomóc zabić i jeszcze zdążyć wrócić. Na Ekko się tak za bardzo nie da. No dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Plan jest taki, żeby zagrać A D carry, a potem support. To pa!